Piękne podanie Karoliny Olszewskiej z ostatnim gwizdkiem. Po pick and rollu podanie nie było pod kosz, ale jest Ola na obwodzie i to mogą być punkty i są punkty! Tak jest, Ola dzisiaj to jest dla nas świetny prognostyk, że ona bardzo dobrze wyregulowała celownik. Dawno nie widzieliśmy tak niskiej pierwszej kwarty. Świetnie. To jest to, o czym wspominałem. Karolina Olszewska ma ten pierwszy krok bardzo dynamiczny. To jest znowu pięknie Karolina Olszewska, będzie sama w kontrze. Brawo Karolina, świetnie wyłuskała piłkę. Będziemy w kontrze. Marta Mistygacz wyprowadza piłkę. Zagrała do Klaudii Sosnowskiej. To w pełnym biegu udało jej się odzyskać kontrolę nad piłką.